Kiedy wczytujemy się w dzisiejszą Ewangelię, możemy zauważyć, że Jezus nieustannie działał z mocą. Z mocą głosił nową naukę, z mocą uzdrawiał chorych, wskrzeszał umarłych, z mocą również rozmnażał chleb. I dzisiaj możemy zadać sobie to pytanie, czy dalej Jezus działa z mocą? Czy na pewno Jego działalność trwa dalej na świecie? Czy może ona skończyła się w momencie śmierci, zmartwychwstania i wniebowstąpienia? Ale przecież Jezus dalej działa. Przede wszystkim w sakramencie pokuty i pojednania, kiedy przychodzimy, by zrzucić z siebie bagaż naszych słabości, ciężarów, by oczyścić nasze serca. On, jako ten miłosierny, wyciąga do nas ręce, z mocą podnosi nas, przygarnia do swojego miłosiernego serca i czyni nas nowymi ludźmi. I zaprasza nas, byśmy mogli z czystym sercem brać udział w uczcie eucharystycznej. Byśmy mogli karmić się Jego ciałem na naszych oczach przemienionym, byśmy mogli karmić się Jego słowem usłyszanym w Ewangelii. Jakie jeszcze cuda ma Jezus uczynić, bym w Niego uwierzył? Niech to będzie pytanie na kolejny tydzień naszego Adwentu.
Dei Domine,